Jeżeli słyszeliście kiedyś, że dzieci nie wolno chwalić, bo w taki sposób psuje się relację rodzic-dziecko, to koniecznie zobaczcie ten film, żeby przekonać się dlaczego.
Mądre dziecko.
W tym filmie będę opierać się na koncepcji N V C, czyli porozumienia bez przemocy. Jak chwalenie dziecka może popsuć relacje? Jak to możliwe, żeby w ogóle nie chwalić? Wtedy przecież dziecko nie będzie wiedziało, że jesteśmy z nich dumni, prawda? Jeśli interesuje Cię tematyka rodzicielstwa, koniecznie zasubskrybuj kanał Mądre Dziecko i naciśnij dzwoneczek. Chwalić można w różny sposób. Chwalić lub doceniać. Ja wolę bardziej to słowo doceniać. Dziecko doceniać jego trudy, wysiłki, a nie efekty. Według Marshalla Rosenberga można właśnie doceniać, chwalić jak szakal lub jak żyrafa. Jaki jest problem z chwaleniem takim typowym, którym się najczęściej posługujemy? Po pierwsze, jest to ocena. Nawet jeżeli to jest ocena na szóstkę i mówisz dziecku, że jest najmądrzejsze, najpiękniejsze i wszystko robi cudownie, to ocena sama w sobie zapowiada, że dziecko jest oceniane, więc może się spodziewać również oceny negatywnej. Takie chwalenie tworzy również barierę hierarchii. Pokazuje, że ty masz prawo oceniać, jesteś wyżej jako ten juror i możesz powiedzieć, co było dobre, a co było złe. Szczególnie właśnie w kontekście dzieci chwalenie w stylu szakala jest także związane z metkowaniem. Jeżeli mówimy do dziecka, że jest przepiękne, to otrzymuje metkę ślicznotka. I w taki sposób nakładamy na dziecko taki bagaż naszych oczekiwań. Bo jeżeli dziecko słyszy po prostu, że jest mądre, piękne i wybitne, to wówczas chce zaspokoić nasze oczekiwania i czuje, że powinno je zaspokoić, powinno wejść w tę rolę, bo dostało już metkę genialnego dziecka, czy właśnie y, pięknego dziecka. Więc musi robić wszystko w zgodzie z tą rolą, właśnie z poczucia obowiązku, z chęci zaspokajania czyichś oczekiwań. Chwalenie w języku szakala wiąże się również z tym, że używamy wówczas ogólnych stwierdzeń. To, że ktoś jest mądry, piękny, nie dotyczy niczego konkretnego, żadnej konkretnej sytuacji, tylko jest takim rzucaniem ogólników. Takie ogólniki raz, że mogą zostać zapomniane, w sensie nie będą z niczym takim konkretnym się kojarzyć, a dwa, te ogólniki można rzucać na wiatr. Skąd my tak naprawdę jesteśmy pewni, że one dotyczą naszej osoby? Jeżeli uważasz, że to ciekawe, daj proszę łapkę w górę.
Zatem jak warto chwalić inaczej? Jak warto inaczej doceniać? Posługując się językiem żyrafy. Po pierwsze, w swoim docenianiu bądź precyzyjna, precyzyjny. Wyobraź sobie sytuację, że twoje dziecko ogląda bajkę, a ty gotujesz obiad. I nagle dziecko przerywa to oglądanie, by pomóc ci w kuchni. Zamiast mówić jak szakal, jesteś genialnym kucharzem, masterchefem, możesz powiedzieć: dziękuję, że przyszedłeś i pomogłeś mi umyć te warzywa. Dzięki temu zrobiliśmy ten obiad szybciej. Po drugie, podziel się z dzieckiem swoim uczuciem. Jestem wdzięczna, że poświęciłeś mi czas i spędziliśmy go wspólnie razem. Po trzecie, nazwij potrzebę, która została zaspokojona. To nazywanie potrzeb pomoże Ci także w zrozumieniu samego siebie i oczywiście w budowaniu relacji z dzieckiem. Tutaj może być to potrzeba wspólnoty, potrzeba wspólnego spędzania czasu. A punkt czwarty to jest pytanie, prośba. W tym przypadku można zapytać się dziecka po prostu, a jak Ty się z tym czujesz? W taki sposób chwalimy dziecko w stylu żyrafy i także prosimy o jego feedback. Chcemy, żeby ono coś powiedziało, jak się czuje z tą sytuacją, jak się czuje z tą pochwałą. Jak widzisz, w tym zakazie pochwał wcale nie chodzi o to, żeby dziecka nie doceniać i żeby być jakimś zimnym, surowym rodzicem, który tylko wydaje rozkazy. Chodzi tutaj o to, żeby ta pochwała dotyczyła konkretnej sytuacji, dotyczyła wysiłku i starań, a nie samego efektu, i żeby została zapamiętana i naprawdę trafiła głęboko do serca dziecka. Drugi przykład będzie dotyczył rysowania. Jeżeli dziecko przynosi nam jakiś rysunek, który być może nawet nie jest skończony, my zakładamy często błędnie, że ono oczekuje naszej oceny. A może tak naprawdę tylko chciało się pochwalić pewnym etapem, który zrobiło, chciało po prostu uzyskać naszą uwagę, chciało zostać zauważone. I bardzo często, jeżeli będziemy posługiwać się językiem szakala i powiemy po prostu przepiękny rysunek, gratuluję, jesteś najpiękniejszą, najcudowniejszą malarką na świecie, to otrzymamy za chwilę dziesięć takich samych rysunków zrobionych na szybko po to, żeby otrzymać następne pochwały. I w taki sposób trochę będziemy powoli uzależniać dziecko od naszej opinii, od naszej oceny. A coraz mniej będzie w dziecku takiej wewnętrznej potrzeby rysowania i robienia tego dla samego siebie.
Natomiast chwaląc inaczej, chwaląc jak żyrafa, doceniając wysiłki i po prostu mówiąc, co widzimy na rysunku, co tam jest ciekawego, lub mówiąc, że dziecko bardzo starało się narysować proste linie, czy, czy narysować dokładnie kółka, po prostu opisując to, co widzimy, sprawiamy, że dziecko cały czas czuje się docenione, czuje naszą uwagę i widzi, że my poświęciliśmy czas i nasze myśli, nasze zasoby, żeby ten rysunek naprawdę zobaczyć. A piękny rysunek tak naprawdę może być to komentarz do czegokolwiek. Daj znać w komentarzu, co myślisz o takim chwaleniu, o docenianiu w stylu żyrafy i w stylu szakala, czy te przykłady do Ciebie przemawiają. Ja nazywam się Maja Dusik, to jest kanał Mądre Dziecko. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, koniecznie naciśnij subskrybuj i dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o następnych filmach. Jeżeli jeszcze nie znasz mojego filmu na temat dziesięciu podstawowych założeń N V C, kliknij w link w opisie.